Ku ostateczne starcie chęci pomocy papieżowi, to przed rozsądem ostatecznym Padre Francisco, chcąc mu dopomóc, uwolnić od zwały zwałuchy od diabłowych i tym samym, no w ogóle przede wszystkim to Chrystus z Nazaretu uwolnić od zwały, że rzekomo wszystko coś tam mieliby mu narzucać, ciągle narzucić, ciągle czymś obciążyć, będąc bardziej J H W-chowym, nie Jehowym, Jahowym, tylko J H W-chowym, czyli względem przodkiem przodków cała historia ewolucja, im naukowa, żeby to było czynione sprawiedliwie, prawdziwie, zdrowaśnie. Yy, to w Biblii jest napisane: mnóżcie się, namnażajcie, płodźcie, namnażajcie jakoś tak, między innymi, mniej więcej jakoś tak. To może ksiądz zakwestionować, że może ma inną Biblię, albo że ja może źle wyczytałem. Cóż, jeśli jest tak napisane w Testamencie Starym, a Chrystus do, do starego, od Starego nic nie odjął, tylko dodał, to czy księdzowie w takim razie, kapłani chrześcijańscy, ewangelizujący w narodzie polskim, czy, bo wychodzi w takim rozrachunku w rozsądzie ostatecznym, wychodzi, że do tego etapu ostatecznym, że są antytestamentowi yy, staremu, jak i nowemu. Są anty, anty, może nie tyle cał, całkowicie nowemu testamentowi, bo tam są listy, listy, jakieś tam listy, dodatki. Ja tych tam nie uznaję, tak już tam takich tam przekaz Chrystusa jest najważniejszy, a tam później to każdy sobie potrafi choćby wieki wiekami semamić, dodawać, zmieniać, przekształcać, nadtreściować, żeby księdzom, księdzowa, księdzowym płodzić dzieci nie dawować, tylko, tylko robić za <clears throat> frajerów względem swoich przodków przodków, że nie cieszą się tym, co najpiękniejsze, jak i najdą wzbogaceniające chęci, możliwości posiadania dzieci swoich, to życząc księdzom nieźle, a dobrze, tak należy to rozsądzić po swojemu, okazując prawdziwą friendows, friendows, friendowatość, friendowskość, czyli free to the end. Cóż, liczę, wiem, wierzę, że ich przodki, przodkowie czekają, aż sami wykażą, że znają te, ten testament stary i potrafią zrozumieć, że Chrystus do starego prawa, od starego prawa nic odjął, a dodał, to ci, co po nim zaczęli dodawać, to już nie byli Chrystus z Nazaretu, to nie powinni uznawać aż tak, tylko stwierdzić, że już jak jakieś zaburzenia za, y, kłócące się ze Starym Testamentem nachodziły, to powinny być nieuznawane, bo to już by mamienia właśnie diabłowych, diableńców.
Diabłowych diableńców. I tym samym wykazując to, mogą księdzowie, księża, kapłani wykazać papieżowi, że oto rozsądzili ostatecznie, że taki ich wyrok zapada, że są za Starym Testamentem, jak i tym przesłaniem Chrystusa i to najważniejsze dla nich, i są za tym, żeby iść i się płodzić i mnożyć dóbr na świecie w postaci przede wszystkim swej miłości, posiadalności, prawdziwej miłości, tej prawdziwie zdrowej, naturalnej miłości. A nie wiem, jak tam księdza mają, bo nie doglądam, nie śledzę, że mają może jakaś iluzja, czy co oni potem jak zombie się wyłączają w nocy? Przecież musi człowiek przytulać do czegoś, do kogoś, żeby mieć zdrowaśność stanowioną. Być otulanym, otulkiwanym, ogłaskiwanym, ogłaskać, ogłaskulać, ocałować, być ocałowanym, ocałkanym, bośmy przecież zwierzęta, nie ptaki, a ssaki.